Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Żarówki ksenonowe do samochodów są szeroko stosowane w fabrycznym wyposażeniu samochodu od końca XX wieku. Ich światło różniło się od żółtawego promieniowania halogenowych i próżniowych żarówek samochodowych niezwykłą jasnością i bielą, pozwalając widzieć drogę w nocy prawie tak dobrze, jak w dzień. Nic dziwnego, że już w pierwszych latach początku następnego stulecia w sprzedaży pojawiły się lampy ksenonowe, w komplecie z elektronicznym zapłonnikiem, do samodzielnego montażu w reflektorach różnych samochodów. Zapłonnik jest urządzeniem zwiększającym napięcie. Jest on niezbędny w przypadku gazowo-wyładowczych źródeł światła, ponieważ do wystąpienia łuku elektrycznego w bańce lampy napięcie przyłożone do jej elektrod musi wynosić od 15 do 50 kV, a w sieci pokładowej wszystkich samochodów jest ono znacznie niższe. Informacje dotyczące wyboru lamp ksenonowych. Jeśli chcesz zamontować lampy ksenonowe w reflektorach swojego samochodu, ale nie wiesz, jak wybrać ksenony, powinieneś najpierw określić niektóre parametry dotyczące planowanej konwersji, rodzaj żarówek, mono lub biksenonowe. Jeśli twój samochód ma światła mijania i drogowe, potrzebujesz oddzielnych lamp ksenonowych, mono. Jeśli reflektory mają żarówki z dwoma żarnikami, jeden dla świateł drogowych i jeden dla świateł mijania, potrzebne są żarówki bi-ksenonowe. Typ podstawy lampy w samochodzie. Można to sprawdzić w instrukcji obsługi samochodu. Temperatura barwowa. Moc lampy. Lampy ksenonowe mają moc 35 i 50 W. Należy wziąć pod uwagę, że strumień świetlny lampy ksenonowej o mocy 35 W jest dwa razy większy niż strumień świetlny lampy halogenowej o mocy 55 W. Temperatura barwowa. Do określenia odcienia strumienia świetlnego lamp używa się parametru temperatura barwowa, który jest oznaczany w stopniach Kelvina i odpowiada następującym odcieniom: 3500 K, żółty odcień lampy. Z takim światłem umieszcza się światła przeciwmgielne. W głównym reflektorze nie są używane. 4300 K, biało-żółty. Ta temperatura barwowa jest najczęściej spotykana w lampach ksenonowych, w które producenci wyposażają swoje samochody. 5000 K, barwa biała, najbardziej zbliżona do światła dziennego. 6000 K to niebieskawo-biały kolor. Kolor ten jest wybierany przez zdecydowaną większość osób chcących zainstalować ksenony. 7000 K to przyciemniony niebieski kolor, który zapewnia widoczność znacznie gorszą niż poprzedni. Prowadzenie samochodu przy takim świetle jest niezwykle trudne. 8000 K to kolor jasnofioletowy. Widoczność przy tym świetle jest jeszcze gorsza niż przy 7000 K. Z fizycznego punktu widzenia temperatura barwowa pokazuje, w jakim stopniu należy podgrzać całkowicie czarne ciało, aby emitowało światło o tej samej barwie, co światło charakteryzowane. Natężenie światła zależy zarówno od mocy lamp, jak i ich temperatury barwowej. Zależność natężenia od mocy jest prosta. Im większa moc, tym intensywniejszy strumień świetlny. Zależność między natężeniem a temperaturą barwową jest nieco bardziej skomplikowana. W zakresie od 0 do 4300 K natężenie strumienia wzrasta wraz ze wzrostem temperatury. Powyżej 4300 K wzrost temperatury zmniejsza intensywność strumienia świetlnego. Rodzaje biksenonów. Istnieją dwa różne sposoby przełączania świateł drogowych i mijania w lampach biksenonowych. W jednym z nich przełączanie odbywa się poprzez poziome przesunięcie szklanej bańki lampy. Przesunięcie żarówki do przodu powoduje przełączenie na światła drogowe. Dzięki temu obszar żarzenia gazowego zajmuje miejsce, w którym znajduje się żarnik świateł drogowych żarówki halogenowej. Przesunięcie żarówki do tyłu powoduje przełączenie na światła mijania. Ruch żarówki jest powodowany przez elektromagnes, którego uzwojenie jest zasilane napięciem sterującym. Innym sposobem przełączania świateł samochodowych jest kurtyna zakrywająca część żarówki i ograniczająca strumień światła żarówki. O producentach ksenonów. Zgodnie z licznymi opiniami właścicieli samochodów, którzy korzystają z ksenonów, uszeregowaliśmy producentów tych urządzeń oświetleniowych w następujący sposób: Philips, Holandia i Hella, Niemcy. Obie te firmy produkują najlepsze, według opinii użytkowników, ksenonowe źródła światła. Zajmują to samo miejsce ze względu na fakt, że trudno jest określić, które z nich jest lepsze. Osram, Niemcy. Jedyna firma, która daje czteroletnią gwarancję na swoje produkty. Stworzyła również pierwsze lampy ksenonowe, które miały najjaśniejsze światło w tamtym czasie i były używane w projektorach filmowych. IPF, Japonia. Firma produkuje wysokiej jakości, ale bynajmniej nie tanie produkty. Radleye, Korea, produkuje dobrej jakości produkty w średniej cenie. Iltrate i MT Flight, Korea. Produkty wytwarzane przez te firmy, o zadowalającej jakości, należą do kategorii cen budżetowych. Są idealne do niedrogich samochodów. Test zestawów ksenonowych.
Według informacji opublikowanych w niektórych źródłach, specjaliści kampanii El-Xenon przetestowali 12 ksenonowych zestawów oświetlenia samochodowego. Do badania wzięto tak znane marki jak AB Digital Ultra Slim, MT Flight, Hella, Shome Xenon, Silverstone, Xenotex oraz Imega. Spośród nich wyłoniono czterech najlepszych, zdaniem komisji, producentów. Istota testów i zasady oceny zestawów biorących w nich udział nie zostały ujawnione. Zainteresowanym proponujemy natychmiastowe zapoznanie się z wynikami. Nie wyjaśniono również, dlaczego Hella nie znalazła się w top. Naszym zdaniem oceny te powinny być brane pod uwagę, nawet jeśli są bardzo subiektywne i zostały przyznane sprzętowi tylko na podstawie doświadczenia z nim. Końcowe miejsca rozłożyły się następująco. MT Flight dobrze współpracuje z lampami Philips dołączonymi do zestawu. Charakteryzuje się wysoką niezawodnością. Zmniejszona liczba mikrocykli zapłonowych pozytywnie wpłynęła na żywotność zestawu. Prąd rozruchowy to tylko 6 A, znamionowy prąd roboczy to niecałe 3,5 A. Możliwość pracy w temperaturach od 40 do 100 C, Shome Xenon. Bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Dobre światło, długa żywotność. AB Digital Ultra Slim. Cena jest nieco wysoka. Ten zestaw jest wyposażony w najmniejszą stacyjkę i takie same lampy jak mniejszy ksenon Shome Xenotex. Zestawy te produkowane są od kilku lat tylko w Chinach. Prawdopodobnie z tego powodu mają tak niską cenę. Jednocześnie produkty sprzedawane pod tą marką są całkiem niezłe. Zapłonniki działają miękko i wystarczająco szybko. Lampy dają bogate, intensywne, nie męczące oczu białe światło. Prawna strona zagadnienia. Całkiem możliwe, że przeróbka świateł przednich samochodu z wymianą żarówek będzie dla Ciebie jak najbardziej korzystna. Jest jednak mało prawdopodobne, że będziesz w stanie udowodnić to inspektorowi policji drogowej. Jeszcze kilka lat temu można było zalegalizować wymianę żarówek w reflektorach samochodowych na ksenonowe. W tym celu trzeba było jednak zgromadzić wiele dokumentów i uzyskać pozytywną opinię biegłego. Teraz stało się to po prostu niemożliwe. W dniu 24 lutego 2014 roku weszło w życie rozporządzenie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Rosji nr 11123, zgodnie z którym właściciele samochodów w naszym kraju nie mają już prawa do modernizacji i zmiany elementów konstrukcyjnych swojego pojazdu. Zgodnie z wyjaśnieniami prawników, masz tylko jeden legalny sposób na wyposażenie swojego samochodu w ksenony – zainstalowanie świateł przeciwmgielnych, FTL, zaprojektowanych do użytku z lampami ksenonowymi. Musisz to zrobić poprawnie. Wymagania dotyczące instalacji świateł przeciwmgielnych. Wymagania dotyczące instalacji świateł przeciwmgielnych mogą być montowane w samochodzie wyłącznie parami. Typy zainstalowanych świateł muszą pokrywać się z oznaczeniami na obudowie reflektora. Odległość od skrajnych punktów bocznych nadwozia do zewnętrznych krawędzi reflektorów nie może być większa niż 400 mm. Wysokość montażu nie może być mniejsza niż 250 mm od dolnej krawędzi reflektora do powierzchni drogi. Odbłyśniki PTF muszą znajdować się poniżej górnego punktu odbłyśników świateł mijania. Światła PTF muszą być włączone razem ze światłami postojowymi samochodu. A WordPress komentar Hello World.